To trochę o obrazkach. Wszyscy lubią obrazki i różne opowieści. Chciałbym, żebyśmy nie tylko pokazywali Wam obrazki i tak ten cykl jest pomyślany, tylko opowiemy Wam o tym, dlaczego te projekty powstały i jakie cechy ludzkie zespołu, jaka konfiguracja doprowadziła do tego, że udało się te projekty zrealizować. Nawet takie najmniejsze, które... Ty korzystałeś? Swoją drogą? <laughs>
Tak, kiedyś w desperacji ta toaleta mi uratowała <laughs> życie.
Ktoś kiedyś powiedział, że to jest jak to się nazywa? Teleporter do... Teleporter, tak? Miejsce, że...
Teleporter?
Nie. Takie coś się możesz teleportować do innego miejsca, to jak jest?
No, tak.
Dobrze. Teleporter do Bułgarii, tak powiedzieli pijacy, którzy w pobliżu stali. Przyszedł do nas Garg przed Euro 2012 i zaproponował, żebyśmy zaprojektowali dla nich miejskie meble, będą to toalety publiczne. I ja przyznam szczerze, że miałem w pierwszej chwili duży problem, żeby się odnaleźć w takim zleceniu. No jesteśmy architektami, no dobrze, no ale kiblów to my chyba nie będziemy projektowali. I okazało się to dużym błędem, bo jednak w wielu zleceniach, nawet tych najprostszych, najmniejszych, jeżeli się odnajdzie ten element kreacji, rozwoju, to można zrobić rzeczy niezwykle interesujące i ciekawe. Podobnie jest w projektach deweloperskich. Jeżeli ma się w sobie chęć robienia kreatywnych rozwiązań i jakąś wewnętrzną determinację, która pcha cię w stronę jakichś nowych pomysłów i się nie zniechęcasz, to rzeczywiście nawet taki mały projekt jak ten może być ciekawy, interesujący. Ja Ci obiecałem, bo pytałem Cię, czy Ty znasz tą historię z CERN-em.
Tak, nie znam. Ja jestem mega ciekawa, co to za historia.
Tak, obiecałem, że opowiem tą historię, Agnieszka jej nie zna. Rzeczywiście, kiedy zaprojektowaliśmy toaletę, ona dostała nagrody, w zasadzie wyróżnienia, bo wyróżniona w jakimś międzynarodowym konkursie na najpiękniejsze toalety na ziemi. Zadzwoniła do nas kobieta z CERN, naukowiec, z tego, gdzie jest wielki zderzacz hadronów, i zachwycona w ogóle tym projektem zaczęła opowiadać, że ona ma z tego wielkiego zderzacza hadronów ma takie metalowe wypełnienia, na których te cząstki się rozbijają i które potem są sczytywane przez jakieś bardzo skomplikowane urządzenia. I te metalowe fragmenty oni co pewien czas wymieniają. I te metalowe Fragmenty są wykonane ze specjalnej stali, która jest idealną stalą do tego, żeby produkować z niej jubilerskie wyroby, biżuterię. I ona oprócz swojej pasji naukowca realizowała się też artystycznie, robiła taką biżuterię z tych elementów w CERN i zapytała, czy zgadzamy się na to, żeby przekuła w jakiś element takiej biżuterii, to były jakieś kolczyki, elementy, fragmenty tej naszej toalety i także
Czyli chodziła potem z kibelkiem na uszach.
mam nadzieję, że niezbyt ciężkim i jej nie wyciągnęła, ale toaleta okazała się być na wielu płaszczyznach ciekawym dla nas projektem, więc jak ją widzieliście w mieście, to pamiętajcie o tym, że gdzieś w CERNie także ona jest.
<laughs> Niesamowite.
To jest ostatni nasz projekt, który robimy na polskim haku. Po drugiej stronie jest Brabant i piękny widok na główne miasto.